Macie problemy z zasypianiem? To dobrze trafiliście, bo w tym filmie pokażę Wam 3 sposoby na łatwiejsze i szybsze zasypianie. Zapraszam do oglądania. Czy słyszeliście o rytmie dobowym i rytmie okołodobowym? Na ten temat mówiłem w innym filmie, dlatego nie będę dużo o tym mówił w tym filmie. Ale rytm dobowy jest to cykl dnia i nocy. Każda doba trwa około 24 godziny. Raz jest ciemno, raz jest jasno. To jest jasne. A człowiek jest taką istotą, która powinna żyć zgodnie z tym rytmem dobowym. A to znaczy, że powinniśmy spać, kiedy jest ciemno, czyli w nocy, a być aktywni, kiedy jest dzień i tak dalej. To jest proste i łatwe, każdy to rozumie. Chociaż nie każdy tego przestrzega. Na przykład niektórzy pracują zmianowo. Niestety niektórzy muszą, niektórzy chcą. Ja nie wnikam, każdy decyduje za siebie, ale generalnie praca zmianowa nie jest zdrowa. Dlaczego? Bo nie trzymamy właśnie się tego rytmu dobowego. I pierwsza porada, jaką mam na szybsze zasypianie, jest to, aby codziennie spać w tych samych godzinach, kłaść się codziennie o tej samej godzinie i budzić się codziennie o tej samej godzinie. Jeżeli ktoś ma problemy ze wstawaniem i kładzeniem się spać o tej samej godzinie, to muszę Was uświadomić, że ludzki organizm jest zdolny do adaptacji. To znaczy, że możemy do tego przyzwyczaić nasz organizm. Tylko musimy o to bardzo dbać. Bo gdy w tygodniu budzimy się codziennie o 7, ale nagle w weekendy chcemy odespać i śpimy do 9 czy do 10, no to niestety to zaburza nasz rytm okołodobowy. Dlatego bardzo jest ważne to, aby codziennie kłaść się spać o tej samej godzinie i wstawać o tej samej godzinie. Wtedy wasz sen będzie optymalny. I tak w skrócie, dla większości optymalna długość snu to od 7 do 9 godzin. Optymalne godziny snu to 22 6, 23 7. I jeszcze raz zaznaczę, że tu chodzi o większość osób. Każdy z nas ma inny chronotyp, przez co te godziny mogą się różnić. Drugim sposobem jest zrelaksowanie się. Porównam tutaj dwa hormony. Mamy kortyzol, który jest hormonem stresu, który jest hormonem walcz i uciekaj, który pomaga nam mobilizować energię, który nas budzi rano, który działa tak jak kawa. I mamy też taki hormon jak melatonina, dzięki któremu mamy łatwiejsze zasypianie, wchodzimy w odpowiednie fazy snu i tak dalej, i tak dalej. I te hormony są przeciwstawne do siebie. Więc wieczorem powinno nam zależeć na dużej ilości melatoniny, a rano powinno nam zależeć na wysokim poziomie kortyzolu. A gdy odwrócimy ten schemat, to rano będziemy niewyspani i rozdrażnieni, a wieczorem nie będziemy mogli zasnąć, będziemy mieli dużo energii, co nie jest wskazane. Wieczorem powinniśmy przygotowywać nasz organizm na sen. A więc takie rzeczy jak medytacja, jak ćwiczenia oddechowe, jak pobudzenie oksytocyny poprzez seks czy przytulanie. Wszystko, co Was relaksuje, co daje Wam poczucie spokoju, Te wszystkie czynności są wskazane właśnie na wieczór, aby obniżyć możliwie jak najbardziej ten hormon stresu i nie przeszkadzać w produkcji melatoniny. I trzeci sposób, który dotyczy bezpośrednio punktu drugiego, jest to blokowanie niebieskiego światła wieczorem. Niebieskie światło mówi naszemu organizmowi, że jest poranek, że jest dzień. A jak wcześniej wspomniałem, rano potrzebujemy kortyzolu. I jak pokazują badania, ekspozycja na niebieskie światło pobudza kortyzol i zmniejsza wydzielanie melatoniny. Dlatego jeżeli przed snem gapimy się na komórkę, na laptopa, oglądamy telewizję czy Netflixa, czy nawet jak mamy zapaloną żarówkę, to naświetlamy się niebieskim światłem. Jak temu zaradzić? Możemy po prostu nie używać światła i elektroniki 2-3 godziny przed snem, albo można używać okularów, które blokują niebieskie światło. Tak one się prezentują. Ja osobiście używam okularów firmy iShield, bo nie dość, że wyglądają przyzwoicie, to i można robić korekcyjne szkiełka, co dla mnie jest bardzo dużym udogodnieniem, bo na co dzień noszę okulary, a noszenie dwóch par naraz no nie jest wygodne, nie wygląda też dobrze. Także zaimplementowanie korekcyjnych szkiełek razem ze szkiełkami, które blokują niebieskie światło, jest dla mnie dużą wygodą. Jeżeli chcecie zakupić iShieldy, to podeślę Wam link w opisie filmu i tam też jest kod rabatowy, z którego możecie skorzystać. Ja osobiście polecam iShieldy, bo jest to bardzo dobry produkt jakościowo i mi pomaga w łatwiejszym zasypianiu. Ja na tym kanale za dużo firm nie polecam, ale jakbym miał polecać Wam okulary blokujące światło, to bym polecił Wam iShield. A w tym filmie to będzie wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.